Biała dama. Siem Riep.
Well, he was Thailand-based, she was an Air Force wife. He used to fly weekends, it was the easy life. But then it turned around and he began to change. She didn't wonder then, she didn't think it strange. But then he got a call, he had to leave that night. He couldn't say too much, but it would be alright. He didn't need to pack, they'd meet the next night. He had a job to do, fly to Cambodia. And as the nights passed by, she tried to trace the past, the way he used to look, the way he used to laugh.
Ale
I guess she'll never know what got inside his soul.
tu fajnie.
She couldn't make it out, just couldn't take it all. He had the saddest eyes a girl had ever seen. He used to cry some nights as though he lived a dream. And as she held him close, he used to search her face as though she knew the truth. Lost inside Cambodia.
O, i grający motocykl i tańcząca Beata. Jesteśmy na przystani jeziora Tonle Sap. Byliśmy y, zwiedzać, no obejrzeć pływające wioski, a teraz jesteśmy w sklepie z pamiątkami. Mam ochotę sobie kupić jeden suwenir, ale Beata mi nie pozwala. Pokaż.
Coś lub piękne.
Ta jest akurat ze skorpionem, ale pokaż to.
Skorpion, skorpion i kobra. Kobra Skorpion.
U mnie też jest kobra, może z tej strony będzie
Kurczę, kupiłbym takie coś do domu.
Ale nie wolno, nie wolno tego przewozić, jest zabronione.
lepiej widać. Ciekawe, jak to smakuje.
A zobaczcie, a zobaczcie ile kosztuje.
Spróbowałoby się, no ale nie wolno.
Zobaczcie ile to kosztuje.
No kupcie sobie tutaj i możecie sobie wypić.
Ja nie chcę, ja chcę na pamiątkę.
Bezcenne, nie ma ceny, bezcenne.
Ile to kosztuje?
To jest, tu jest cena. pięć dolarów chyba.
pięć dolarów.
Nie wiem ile.
Pokaż to Dobrosia z bliska jeszcze tą kobrę.
Tą kobrę, ale nie wolno.
Skorpion, kobra. Kobra ma skorpiona w pysku.
To jest to oryginalne. Jak oni to zrobili?
She will see his face.